Po stronie minusów, no to na pewno niespełnione obietnice. Myślę też, że taka nie najlepsza atmosfera w tej koalicji, która początkowo była taka wręcz idylliczna, ja bym powiedział, prawda? To oni się nie kłócili, oni się na wszystko dogadywali, oni mówili jednym głosem.
Mhm.
No a to drugie półrocze już zaczęły być tarcia. Ja daję minus temu rządowi też za to, że jest bardzo mało liberalny i bardzo mało daje wolności w gospodarce, a wręcz właśnie, no jak słuchałem premiera pod koniec grudnia, jeszcze raz wrócę do tego masła, który interweniował przez 2 dni w sprawie cen masła, no to sobie myślałem, gdzie my jesteśmy.
Mhm.
Znaczy, czym się zajmuje premier, czy nie ma nic ważniejszego w Polsce niż cena masła? A ty jak oceniasz ten pierwszy rok?
No, jeszcze w poprzednich redakcjach często rozmawiałem z doktorem Sławomirem Dudkiem i on ostrzegał przed pułapką populizmu, że to, co Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło w swoich pierwszych i potem drugich rządach, będzie bardzo trudne, że to jest trochę ścieżka Grecji, nie prowadząca Polskę na skraj bankructwa, ale jednak na pułapkę politycznego populizmu, że nikt ci tyle nie da, ile ja obiecam.